สวัสดีค่ะ Cześć, witam cię. Zapraszam cię do oglądania wideo.
Cześć, witam Cię serdecznie w wideo numer 2 na temat tego, jak zwiększyć Twoją efektywność, efektywność pracy, efektywność tego, co robisz w życiu, jak sprawić, żebyś zaczął wreszcie osiągać wymarzone rezultaty i zaczął spełniać swoje cele. Na początek chcę Ci powiedzieć, że nazywam się Krzysztof Król, jestem trenerem rozwoju osobistego, mieszkam tutaj właśnie w Tajlandii na wyspie i oprócz tego zajmuję się jeszcze wieloma innymi biznesami, natomiast dzisiaj nie mamy czasu mówić o tym. Dzisiaj chcę przekazać Ci maksymalnie dużo naprawdę cennej wiedzy, wiedzy, która może już zmienić Twoje życie natychmiast. Więc będą dzisiaj kolejne 3 porady, będzie dzisiaj konkurs, będzie dzisiaj również zaproszenie i niespodzianka, będą różne historie, także trzymaj się, siądź sobie wygodnie, bo ten film może zmienić wiele w Twoim życiu. Na początek chcę Ci przypomnieć 3 zasady, które podałem Ci już w poprzednim filmie, właśnie jak zwiększyć swoją efektywność. Pierwsza zasada to było poprawa Twojego ukrwienia, poprawa Twojego dotlenienia Twojego mózgu, Twojego całego organizmu poprzez robienie sobie takich małych, kilkusekundowych, nawet trwających maksymalnie minutkę przerw, mniej więcej co 20 minut jak pracujesz. Już ten pierwszy punkt, jeśli już go, mam nadzieję, wprowadziłeś, a jeśli nie, to wprowadź jak najszybciej, mógł zmienić i zwiększyć Twoją efektywność przynajmniej o 100%. U mnie w życiu naprawdę właśnie ta jedna zasada i wprowadzenie jej sprawiła, że potrafiłem prowadzić szkolenia, które trwały 16 godzin. Zaczynały się o 8 rano, kończyły o północy, czasem nawet dłużej i miałem full energii całego dnia, nawet czasem zapominając w ogóle o jedzeniu posiłków. Ponieważ jeśli ty jesteś skupiony na czymś w swoim życiu, jeśli robisz sobie właśnie te takie przerwy, rozgrzewki, czyli nie, że siedzisz w jednym miejscu cały czas, na przykład przed komputerem przez 8 godzin w pracy, czy jak masz swoją firmę, też siedzisz przed komputerem albo przy biurku, <clears throat> tylko robisz sobie co 20 minut przerwy, takie jak robimy na webinarach, to już prowadzi bardzo dużą zmianę u ciebie. Druga rzecz była taka, żebyś każdego dnia nie skupiał się na milionie priorytetów, nie patrzył na całą listę zadań, która nawarstwiła się na przykład od 3 tygodni, tylko skupił się maksymalnie na 2 zadaniach, które są dla ciebie najważniejsze, 2 celach, które chcesz dzisiaj osiągnąć i zobaczysz wtedy, że dużo lepiej wykonasz wszystkie inne rzeczy, bo jeśli te 2 cele będą faktycznie dla ciebie najważniejsze i pomyśl sobie, jeśli codziennie byś wykonywał 2 ważne rzeczy, to w skali miesiąca 60, w skali roku ponad 720, więc ma to sens, prawda? I trzecia zasada była taka, żebyś wyłączył wszystkie przeszkadzajki, które są w twoim telefonie, w twoim komputerze, ludzie, którzy mogą ci przeszkadzać podczas pracy, żebyś Twój blok na przykład czasu, który poświęcasz na swoją pracę, całkowicie oddzielał od całego świata na zewnątrz. Nie musisz być zawsze powiadamiany o każdym głupim zdjęciu wrzuconym na Facebooku, czy każdym powiadomieniu, że ktoś zalajkował twój profil, a widzę, że większość ludzi ma różne messengery w telefonie poinstalowane, różne typy komunikatorów i później atakuje ich cały czas ta informacja, nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, ile efektywności przez to tracisz każdego dnia. Więc to tyle na temat tych zasad, które były w poprzednim filmie. Natomiast teraz chciałbym zwrócić Ci uwagę na komentarze, które napisało wiele osób właśnie pod tym pierwszym filmem. I chciałbym Ci teraz tutaj pokazać, co myślą właśnie ludzie tacy jak Ty, którzy oglądają teraz to wideo, którzy są częścią społeczności Wyzwania 90 dni, biorą aktywny udział, więc zapraszam do komentarzy. Członkowie naszego wyzwania bardzo aktywnie tutaj działają w grupie. Można zobaczyć, że Stanisław pisze: witajcie, jak pewnie część z Was wie, niebawem wystartuje moje nowe dziecko, Autoklasa, samochody na zamówienie. Mam pytanie, jak podoba Wam się logo? Proszę o krytyczne podejście do tematu. Staszek właśnie startuje z nowym biznesem, gratulujemy tutaj. Kolejny komentarz, Magda. Nigdy nie jest za późno mieć wspaniałe dzieciństwo. Dziś jest mój 7. dzień wyzwania 90 dni i coraz bardziej podoba mi się ten program. Dzisiejsze audio z Krzyśkiem, ćwiczenie bąbelek jest niesamowite. Naprawdę można zaszaleć ze swoją podświadomością. Nie sądziłam, że może to być tak niesamowite doznanie, jakie dzisiaj miałam zaszczyt przeżyć. Jestem bardzo ciekawa, co przyniosą kolejne dni w zmianie mojej osoby. W przeciągu tego tygodnia naprawdę z tak zbudowaną techniką można pozałatwiać więcej spraw niż w przeciągu kilkunastu miesięcy, bo odkładamy na później. Teraz już wiem, że nie należy odkładać spraw na potem. Proszę, podzielcie się swoimi odczuciami po 7. dniu. Ja jako osoba zamknięta w sobie, nie okazująca swoich uczuć, naprawdę wyzwoliłam się przy tym ćwiczeniu. Miejcie dzisiaj wspaniały dzień. I kolejny komentarz. Magda pisze: hej, na niedzielnym webinarze przyznałam się, że mam dziś obronę. Chciałam się pochwalić, że obroniłam się na 4,5, nie będzie przesady. Jeśli powiem, że pracę napisałam właśnie dzięki temu programowi, miałam ją oddać do końca maja. 30 maja nic nie napisałem, 31 maja znalazłam ten program. I w jednym z pierwszych dni było polecenie: natychmiast zrób to, co odkładasz już długo. Nagle stało się to takie proste. W tydzień napisałam pracę i jestem z siebie dumna. Miejcie dzisiaj równie wspaniały dzień jak mój. Widzisz sam, że mamy tutaj potężną grupę ludzi, którzy cały czas wspólnie z nami się rozwijają, którzy wspólnie z nami chcą się uczyć, chcą się doskonalić, rozwijać swoje życie. Natomiast ja chcę teraz zwrócić Twoją uwagę na jedno bardzo ważne pytanie. Dlaczego jeszcze nie zarabiasz tyle pieniędzy, ile uważasz, że powinieneś zarabiać? Nieważne, ile masz lat, czy masz 20 lat, czy masz 40 lat, czy masz może 60 lat, nieważne. Dlaczego nie jest tak? Bo skoro oglądasz to wideo, to pewnie nie jesteś jeszcze milionerem i nie <laughs> zarabiasz już wymarzonych pieniędzy, tylko chcesz dowiedzieć się, jak to zrobić, tak? Jak zwiększyć swoją efektywność właśnie po to, żeby twoja praca przynosiła znacznie więcej pieniędzy. Więc zastanów się na początek, zadaj sobie jedno pytanie i chwilę je przemyśl. Dlaczego jeszcze nie zarabiasz tyle, ile powinieneś?
Czy to wynika z tego, że nie masz bogatych rodziców? No nie, to nie ma wpływu, bo 80% milionerów na świecie to nie są ludzie, którzy odziedziczyli pieniądze czy dostali od kogoś, to są ludzie, którzy tak zwani self-made, czyli ludzie, którzy sami zarobili te pieniądze. Natomiast dlaczego tak jest, że ty jeszcze tego nie osiągnąłeś? Chcę ci tutaj podać dwie ważne statystyki. Pierwsza jest taka, że 2/3 milionerów na świecie to są milionerzy, którzy mają swoje własne firmy albo są samozatrudnieni, czyli robią coś nawet, ale na własny rachunek. To już ci powinno wskazać jedną drogę, że jeśli chcesz w przyszłości kiedyś zostać milionerem, a od razu ci powiem, że nie nastąpi to natychmiast. To nie jest film, gdzie uzyskasz radę, że przystąp do magicznego MLM-u, gdzie w ciągu roku zdobędziesz pasywny dochód, będziesz milionerem, będziesz miał Mercedesy, Porsche, BMW, tak jak to wszyscy pokazują i będziesz cały czas jeździł sobie po ciepłych krajach. No niestety tak to nie działa. Trochę trzeba się napracować, bo statystycznie milioner zostaje nim po 15 latach swojej pracy. Czy to w firmie, czy to będąc samozatrudnionym, czy mając jakąś swoją działalność. Więc jeśli ty również chcesz, musisz być przygotowany, że będzie to wymagać od ciebie pracy. Natomiast jeśli chcesz faktycznie być bogaty w przyszłości, no to warto zacząć teraz planować i warto działać mądrze i efektywnie. Nie tak, żebyś harował 45 lat swojego życia później i okazało się, że w wieku 60 lat przechodzisz na emeryturę, o ile jeszcze będzie ona istnieć, i tak będzie to głodowa emerytura, że będziesz 1000 czy 2000 złotych, wiesz, najniższą po prostu stopę życiową prowadził wtedy. Więc warto to przemyśleć, niezależnie od tego, w jakim punkcie życia teraz jesteś, zacząć myśleć mądrze i zacząć inwestować w siebie, bo to jest najważniejsza inwestycja. Bo tak jak ci powiedziałem, to, czego ty się teraz nauczysz, będzie ci procentować przez całe życie. Jeśli nauczysz się tego 10 lat później, to jesteś 10 lat do tyłu, czyli 10 lat później osiągniesz pewne wyniki, które chcesz osiągnąć, tak? Więc chcę tutaj wskazać ci na początek pewną historię, jak u mnie wyglądało w jednej z firm właśnie, którą prowadziłem. Prowadziłem firmę szkoleniową, która organizowała szkolenia z relacji damsko-męskich. I jak zaczynaliśmy, to prowadziłem te szkolenia one-on-one tylko. Czyli umawiałem się na takie prywatne coachingi, wtedy pobierałem na samym początku za godzinkę czasu 100 zł i umawiałem się z klientami, z osobami, które właśnie chciały zmienić coś w swoim związku, które chciały nauczyć się na przykład, jak poznać drugą osobę, zmienić coś w sobie, tak żeby stać się osobą atrakcyjną dla kobiet czy dla mężczyzn. Różnie to było. I w tym momencie ja zobaczyłem, że ja sprzedaję swój czas.
Że ja mogę na przykład dziennie, mogę powiedzmy no maksymalnie mieć tych 8 godzin, bo człowiek już no gadać ile można. Więc 8 godzin dziennie, tak, czyli 40 godzin, czyli 4000 tygodniowo ja mogę zarobić i miesięcznie mogę zarobić pracując po no bardzo dużo w zasadzie, bo po 8 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu, mogę zarobić 12 tysięcy i to jest moja górna granica. Ale to jest przychód, tak? Od tego jeszcze trzeba odliczyć wszystkie koszty firmy, czyli w tamtym wypadku jakieś 40%, czyli już zostaje tylko na przykład 7 tysięcy, tak? Od tego jeszcze zapłacisz podatek, zapłacisz VAT i zostaje ci później na rękę 3, może 4 tysiące, coś takiego, po ZUS-ach, po wszystkich innych rzeczach. Więc wtedy zauważyłem, że to jest nieopłacalne i nie ma sensu, żebym ja całego siebie wkładał w coś, co nie będzie mnie satysfakcjonować finansowo, bo jak człowiek nie jesteś w swojej pracy, nie tylko odnosisz satysfakcję taką, że robisz coś dobrego, że twój produkt czy usługa jest bardzo dobra i jest dobrej jakości, ale jeszcze jak nie masz finansów za tym idącym, żebyś mógł żyć, żebyś mógł prowadzić życie na jakiejś stopie, to nie będziesz tego robił i nie będziesz rozwijał tego swojego biznesu, nie będzie to zupełnie działać. Więc wtedy stwierdziłem, że trzeba przerobić to i zacząć robić coś, co jest skalowalne, gdzie mój czas nie jest bezpośrednio wymieniany na pieniądze i ograniczony przez te 160 godzin miesięcznie. Więc wtedy stwierdziłem, że zacznę robić szkolenia grupowe jedynie, a te prywatne podniosę cenę na 300 zł, żeby tam powiedzmy parę osób miesięcznie się tylko zgłaszało. Natomiast będę robił szkolenia grupowe, gdzie może mi przyjść 20 osób, 50, nawet 100. A mój czas wtedy jest ten sam włożony i już ode mnie zależy, ile osób uda mi się przyciągnąć na takie szkolenie, ilu osobom będę mógł naraz przekazać tą wiedzę. Bo umówmy się, że nie jest to jakaś wiedza prawnicza, że każdy przypadek musi być rozwiązywany indywidualnie. To jest wszystko skwantyfikowane, ogarnięte w jakąś jedną całość i 70% rad dotyczy 80% ludzi. A resztę już można, tak jak mówię, wtedy indywidualnie sobie dorobić. Więc taka była moja zmiana efektywności i jeśli ty na przykład teraz pracujesz gdzieś, albo myślisz o założeniu swojego biznesu, albo masz swój biznes i dalej borykasz się z tym samym problemem, że jesteś ograniczony, że twój biznes ma sufit. Jeśli tworzysz jakiś biznes i chcesz być bogaty, twój biznes musi być sky is the limit. On musi być taki, że nie ma tutaj żadnych ograniczeń dla ciebie. Że możesz w którą stronę iść i czy masz 10, 100, 1000 czy 100 tysięcy osób, nie jest to w jakiś sposób bezpośrednio przełożone na czas, który temu poświęcasz. Więc w ten sposób ja zacząłem na przykład zwiększać efektywność swojej pracy i również chciałbym, żebyś ty zaczął szukać pewnych rozwiązań i zastanowił się nad tą historią, którą ja ci tutaj podałem, w jaki sposób możesz ty zwiększyć efektywność swojej pracy, bo ja podam ci tutaj wskazówki dotyczące zwiększania twojej efektywności, ale może problem leżeć tak naprawdę w fundamentach tego, co robisz. On może leżeć w tym, że po prostu no, twój biznes tu ma sufit i choćbyś nie wiem, jakie miał metody i jaki był szybki, to po prostu no, nie sklonujesz się, tak?
Więc tego typu problem występuje na przykład u ludzi, którzy robią strony internetowe. Mój przyjaciel właśnie teraz miał firmę i sam sobie zaczął robić po prostu stronki. No i ja zauważyłem po prostu, że słuchaj, on już nie może przyjmować więcej zleceń, a nie chce jeszcze rozwijać firmy, zatrudniać pracowników. Chciałby mieć coś po prostu swojego małego, gdzie jest... Nie zależy mu na tworzeniu dużej firmy. I ja mu powiedziałem, żeby zaczął myśleć troszkę w innych kategoriach, że jeśli tworzy coś, to może zacząć tworzyć na przykład strony, które on może później sprzedawać masowo. Tak jak ludzie tworzą szablony, na przykład różne pod WordPress, pod Joomla i tak dalej. Więc doradziłem mu w ten sposób, żeby zaczął robić szablony, zaczął robić jakieś strony, że później zrobi jedną stronę, ale może ją sprzedać 1000 razy. I to jest lepsze dla wszystkich, bo może ją sprzedać wtedy, trochę obniżyć cenę dla klientów, bo wtedy klient już nie dostaje indywidualnie. Może na przykład robić usługę później tylko krótką personalizacji takiej strony, więc można automatycznie zacząć zarabiać dużo więcej pieniędzy, wkładając ten sam czas. Natomiast ja dzisiaj mam dla ciebie jeszcze właśnie te kolejne trzy wskazówki, numer 4, 5, 6, już za chwilę do nich przejdziemy. Natomiast chciałbym ci jeszcze powiedzieć, że powinieneś właśnie w swoim, zależnie co robisz, niezależnie co robisz, czy pracujesz na etacie, czy masz swoją firmę, czy chcesz założyć swoją firmę i w jakiś sposób, jeśli zarabiasz pieniądze, czy cokolwiek, co robisz w życiu, staraj się nie uczyć się na własnych błędach. <laughs> I nie mówię tutaj, że powinieneś ciągle to samo popełniać i po prostu iść w kółko i jak idiota, za przeproszeniem, iść cały czas w kółko, krążyć, robić to samo i cały czas nie osiągać efektów. Tylko powinieneś uczyć się na błędach innych ludzi, czyli jak najwięcej zdobywać wiedzy i doświadczenia od ludzi, którzy już przeżyli to, co ty chcesz osiągnąć. Bo najłatwiej jest, słuchaj, masz do wyboru na przykład dwie opcje. Albo możesz założyć swoją firmę i twoja firma i olać wszystko, po prostu stwierdzić, że ty jesteś najmądrzejszy i masz najlepsze pomysły i iść i potykać się cały czas po drodze. Tak przy okazji, ja właśnie miałem takie kiedyś podejście, jak zaczynałem swoje pierwsze firmy, byłem po prostu butny, dumny, ja stwierdziłem, ja se zrobię po swojemu wszystko, nie będę słuchał innych. No i popełniałem tych błędów masę, mnóstwo. Zdecydowanie mogłem osiągnąć sukces w dużo krótszym czasie wtedy. Natomiast nie chciałem się za bardzo uczyć, nie chciałem zdobywać jeszcze wtedy wiedzy. Nawet nie wiedziałem w sumie, że ktoś uczy czegoś takiego jak biznes. Myślałem, dobra, to pójdę na studia, może zarządzanie, ale wszyscy mówią, że to zarządzanie do dupy, że nikt tam się nie uczy zarządzania. Zresztą skończyłem w końcu właśnie informatykę na Wydziale Zarządzania, więc też miałem bardzo dużo informacji zarządzania. Uwierz mi, no nie nauczyli mnie tam, jak prowadzić firmę. Dużo, dużo innych rzeczy się nauczyłem, wartościowych, ale nie akurat jak prowadzić firmę. Więc dlatego też stworzyliśmy na przykład z Jankiem Akademię Biznesu. Teraz już nie ma możliwości zapisać się na tą Akademię Biznesu, natomiast może kiedyś w przyszłości jeszcze zrobimy jakieś edycje. Natomiast Stworzyliśmy właśnie po to, żeby grupa ludzi, którzy są zainteresowani, żeby nie popełniać sami tych wszystkich błędów, chcą po prostu szybciej osiągnąć sukces, tracąc przy tym mniej pieniędzy, bo przeważnie tutaj najważniejsze jest, jak nie stracić dużo pieniędzy, bo zarabiać, jeśli znajdziesz sposób i będziesz wiedział, jak to robić, jest łatwo. Problem jest w tym, jak zarabiasz i równocześnie tracisz i wychodzisz na zero albo na minus. Wtedy jest człowiek faktycznie sfrustrowany, bo widzisz, że biznes fajnie działa, a cholera, gdzie te pieniądze się podziały. Więc tak jak mówię, po to stworzyliśmy Akademię Biznesu, po to stworzyliśmy z Jankiem tak samo wyzwanie 90 dni, żeby właśnie jeśli chodzi o rozwój twój i rozwój jakichkolwiek dziedzin w twoim życiu, cokolwiek chcesz zmienić, czy chcesz uczyć się języka obcego, czy chcesz poznać jakąś osobę, zmienić na przykład swoje nawyki, przyzwyczajenia, pozbyć się nałogów, pozbyć się ograniczeń, blokad, które cały czas cię trzymają w tym samym miejscu i sprawiają, że nie możesz się wybić do przodu. Jeśli chcesz zmienić coś w swoim życiu, zacząć zarabiać lepiej, podróżować, zacząć wreszcie żyć takim życiem, na które zasługujesz, właśnie po to stworzyliśmy program Wyzwanie 90 dni. W poprzednim filmie pokazałem Ci właśnie, w jaki sposób można się zapisać do tego wyzwania. Natomiast dzisiaj chcę jeszcze Ci tylko przypomnieć, że w najbliższą niedzielę o godzinie 17 będzie możliwość właśnie przystąpienia do programu tego pełnego wyzwania 90 dni, więc bądź na to gotowy. Więcej szczegółów będzie, tak jak mówię, na tym webinarze o godzinie 17 w niedzielę, na którym możesz się tutaj zapisać bezpośrednio pod tym filmem. Zrób to teraz. Zatrzymaj wideo, zapisz się koniecznie, bo taka okazja może ci gdzieś już przejść koło nosa i później znowu wrócisz do swojej obecnej sytuacji. Więc mam dla ciebie już teraz trzy kolejne rady. Trzy kolejne rady, w jaki sposób zwiększyć swoją efektywność, w jaki sposób zacząć wreszcie osiągnąć swoje cele, osiągać w życiu to, co jest dla ciebie ważne. Więc kolejna to będzie już numer 4. Numer 4 to jest bardzo prosta porada, bo ja tak jak mówię, ja zawsze podaję tutaj proste rzeczy, tylko założę się, że z tych 9, które usłyszysz na filmie i jeszcze wielu innych, które będą na webinarze, jeśli zapytałbym cię, które stosujesz w swoim życiu, to w większości nie stosujesz. Być może, że są logiczne dla ciebie, już je słyszałeś, być może, że wiesz, że istnieją, natomiast ja cię teraz chcę zmusić, żeby zacząć chociaż kilka z nich stosować w swoim życiu i po prostu spróbować, jak to dla ciebie działa. Więc zasada numer 4. Wysypiaj się. Twoja efektywność cała tutaj leży. Nie w twoich mięśniach, nie w tym, że ile masz pieniędzy na koncie, nie w innych rzeczach. Leży w twojej głowie, swoją głową sterujesz, tu się wszystko rodzi. Tu są twoje marzenia, tu są twoje cele, tu jest twoja efektywność, tu jest twoje myślenie. Więc jeśli ty jesteś niewypoczęty, jeśli ciągle zarywasz noce, siedzisz po nocach, nawet pracując, ale ta praca jest, zaufaj mi, mniej dużo efektywna niż jeśli wprowadziłbyś sobie dobry styl życia, gdzie idziesz spać na przykład 10, 11, wstajesz rano 6 i zapieprzasz. Wtedy rano, nie wieczorem.
Więc wysypiaj się, spraw, żebyś naprawdę był codziennie wypoczęty, zobaczysz, jak zupełnie inaczej zaczniesz myśleć. Ja, słuchaj, miałem tak, że miałem pewne okresy, że miałem dużo pracy, więc siedziałem do późna w nocy, rano wstawałem, waliłem kawę, niby ten jakiś dzień, wiesz, na początku miałem kopa po tej kawie, później ten dzień cały miał jakąś tam, wiesz, efektywność, bo pracowałem cały czas, tak? Natomiast kiedy później, przez na przykład zrobiłem sobie chwilę przerwy, stwierdziłem, że jednak wyluzuję trochę, zacznę pracować bardziej zrelaksowany, wypoczęty, nagle wpadał mi pomysł do głowy, ja sobie myślałem, kurde, siedziałem cały ostatni tydzień, robiłem coś, byłem zajęty, tak jak ci mówiłem na poprzednim filmie, byłem zajęty, efekty jakieś tam były, przecież można było to tak rozwiązać. Chodzi o to, że twój umysł, kiedy jest wypoczęty, znajdzie dużo lepsze rozwiązania. A czasem jedno rozwiązanie może ci uchronić miesiąc czasu, rok czasu, 10 lat czasu, albo całe życie nawet mógłbyś zapieprzać i nie osiągnąć celu, a tu nagle wpada ci jedna myśl, która zmieni całe twoje życie, więc do tego potrzebujesz naprawdę być wypoczęty i tego się nie przeskoczy. I ludzie, którzy mówią, że można spać 4 godziny dziennie czy 5, to nie działa na dłuższą metę. Ja spałem tak, jak czasem pisałem na przykład, kiedy pisałem kodeks wygranych, pisałem go przez miesiąc czasu, spałem po 6 godzin dziennie i cały pozostały czas tylko 2 godziny trening, a cały pozostały czas pisałem książkę, bo tak się wkręciłem. Natomiast po tym miesiącu potrzebowałem naprawdę długich wakacji i powrotu do normalnego zdrowia. Więc na dłuższy czas tak się nie da, a tak jak ci powiedziałem, 15 lat. Tyle trzeba pracować. Ale to jest dobra wiadomość. Bo wyobraź sobie, że zacząłbyś, jeśli jeszcze masz możliwość, albo mógłbyś w przyszłości, ale zacząłbyś pracować w wieku 20 lat, to w wieku 35 lat jesteś milionerem. To jest dobry deal, nie? Jak masz 30 teraz lat, to co, w wieku 45 lat jest źle być milionerem? Oczywiście można szybciej, 15 lat to jest średnia. Natomiast działając mądrze i mając odpowiednie materiały, możesz być pewien, że w ciągu 15 lat będziesz bogatym człowiekiem. Tylko musisz umieć pewne zasady, musisz umieć zarządzać finansami, zarządzać biznesem, zarządzać sobą, czego właśnie tutaj się uczysz. Więc tak jak mówię, wskazówka numer 4, wysypiaj się. Wskazówka numer 5, deleguj zadania. Deleguj zadania. Tutaj znowu ci pokażę na przykładzie historii mojego tego znajomego, który robi strony internetowe. I słuchaj, on stwierdził, miał jakąś tanią stronę, jak zaczynał, pamiętam zaraz, i ktoś powiedział mu, że za 800 zł tam, żeby zrobił stronę. Nawet to był ode mnie polecony po prostu mój znajomy. I cena była 800 zł, zrobić jakąś stronkę tam odnośnie agencji nieruchomości. Więc prosta strona, gdzie puszczasz nieruchomości, robisz wyszukiwarkę, dwa języki, kontakt i tyle. Więc to jak to się robi? No, wchodzisz do sklepu na przykład ThemeForest, kupujesz szablon za $50, czyli za 200 zł, konfigurujesz go przez 3-4 dni i masz gotową stronę, dla ciebie zostaje zysku 600 zł.
Więc całkiem niezły zarobek, jak na jedno z pierwszych zleceń. Natomiast mój znajomy stwierdził, że on te 200 zł zaoszczędzi, jednak sam napisze pewne rzeczy, wziął jakiś najprostszy darmowy szablon i zaczął pisać sobie tą wyszukiwarkę, tę dwujęzyczność i tak dalej. Zajęło mu to 3 tygodnie, nie skończył nawet w ciągu 3 tygodni, czyli praktycznie cały miesiąc na 600 zł, czy 800 na miesiąc, cienko, prawda? Więc musisz nauczyć się delegować, szukać gotowych rozwiązań. To jest to, co ci wcześniej wspomniałem. Albo możesz się uczyć na swoich błędach i stracić bardzo dużo pieniędzy, bo można stracić 5, 10, 15, 150, albo można stracić miliony, jeśli nie masz odpowiedniej wiedzy. Więc albo możesz w ten sposób działać, albo możesz po prostu wziąć, zapisać się na jakiś kurs, na przykład tak jak u nas na Wyzwanie 90 dni czy Akademię Biznesu i zdobyć wiedzę, która jest tak potężna, że w życiu warta jest dla ciebie miliony. Na pewno jest warta dla ciebie miliony, zaufaj mi. Więc tak jak mówię, naucz się delegować, delegować na początek. Rzeczy, których nie musisz sam robić, można je kupić. Później rzeczy, które może ktoś za ciebie zrobić dużo taniej, też deleguj. Bo one nawet może ktoś nie zrobi tak dobrze jak ty, ale niech zrobi nawet 20 czy 50%, nawet w połowie tak dobrze jak ty, ale jak zaoszczędzi ci na przykład 90% czasu, to i tak jesteś do przodu, bo ty i tak możesz wtedy więcej zrobić. No i trzecia zasada na dzisiaj, znajdź sobie mentora, ucz się od innych ludzi, znajdź sobie kogoś, kogo będziesz cały czas czytał, będziesz jakieś informacje czerpał od tej osoby, od osoby, która już osiągnęła w życiu to, co ty chcesz osiągnąć. Znajdź sobie jakiegoś mentora i zacznij się od niego uczyć. Zacznij się uczyć od osoby, która już przez to przeszła, bo ta osoba wie, gdzie się czają pułapki, gdzie się czają drogi bez wyjścia, że możesz iść to tak jakbyś, wiesz, tak w labiryncie. Jakbyś miał ogromny labirynt, taki, że przejście go zajmuje na przykład rok czasu i jak wejdziesz w złą, ślepą uliczkę przez miesiąc, stracisz miesiąc czasu, dwa nawet, bo trzeba jeszcze później wrócić tą ścieżką. Więc naucz się od ludzi, którzy już popełnili mnóstwo błędów w swoim życiu i znajdź sobie kogoś mentora. Znajdź sobie kogoś takiego, kto da ci tą wiedzę na talerzu już, da ci swoje doświadczenie. Teraz niestety w naszym dzisiejszym społeczeństwie, dawniej to było tak, że uczeń uczył się od mistrza, że był czeladnikiem u pewnego mistrza, który już był starszy, który miał doświadczenie, miał wiedzę. Teraz już tak nie ma, teraz są nauczyciele, którzy kończą studia, gówno wiedzą o życiu i przychodzą do szkoły i uczą innych. Więc niestety ten system edukacji teraz tak dobrze nie działa, dlatego nie mamy wiedzy, ale dalej ty możesz być sprytny i znaleźć sobie naprawdę kogoś, kto już... Ja cały czas się uczę. Ja mimo tego, że osiągnąłem już sukces w swoim życiu, to znajduję sobie ludzi jeszcze, którzy osiągnęli dużo większy sukces ode mnie i wtedy uczę się od nich, słucham. Słucham tego, co mówią, słucham z pokorą.
Słucham i sprawdzam w swoim życiu. Oni też nie są święci, wiadomo, że nie zawsze mają rację. Pewne rzeczy się zmieniają z czasem, pewne rzeczy wyglądają inaczej. Natomiast wiem, że dzięki temu 80% i tak informacji, jak coś zrobić, mogę uzyskać. Więc to są 3 kolejne porady, a już będzie za 2 dni kolejny film, gdzie będą kolejne 3 porady, także chcę, żebyś koniecznie oglądał sobie ten ostatni film, będzie tam bardzo ważna jedna historia. Natomiast dzisiaj jeszcze chcę Ci powiedzieć o tym, że mamy konkurs, cały czas trwa konkurs. Jeśli udostępnisz tą stronę i napiszesz w komentarzu na Facebooku, napiszesz na swoim profilu, wyślesz linka do tej strony, napiszesz w komentarzu, która rada Ci się podobała najbardziej, bo już jest 6, już masz 6 w zanadrzu na tych dwóch filmach. Za 2 dni będzie już 9. Która z nich była najbardziej wartościowa dla Ciebie? Jeśli wprowadziłeś ją w życiu, to natychmiast zauważyłeś rezultaty. Możesz wygrać jedną z 3 nagród o wartości 1000 zł. Warto. Nagród szkoleniowych, gdzie są pakiety szkoleń, książek, kursów. Naprawdę warto. Wiedza, którą możesz zdobyć zaledwie za 30 sekund swojej pracy teraz wykonanej. Dobra dźwignia, dobra efektywność twojej pracy. Także ja dzisiaj się z Tobą żegnam. Przypominam Ci, że w niedzielę jest webinar o 17:00 i że za 2 dni będzie kolejny film. A Ty trzymaj się w takim razie i miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!